Także no, Kamil ma tutaj to zrobione perfekcyjnie, więc warto brać z tego przykład. Cześć! Dziś nowa seria, czyli sprawdzam. Zobaczymy stronę innego fotografa i sobie omówimy co nieco. Nie zawsze to będą omówienia fotografii na danej stronie, będę poruszał różne tematy związane z fotografią. Strony będę sprawdzał na telefonie komórkowym, nie na komputerze. Dlaczego? Większość moich przynajmniej użytkowników, i myślę, że to się tyczy całego internetu i przede wszystkim branży ślubnej, przegląda nasze strony na telefonach. Dlatego będę sprawdzał, jak one działają na telefonach. Będziecie mieli zrzut ekranu tego, jak przeglądałem daną stronę i co nieco Wam opowiem. Kogo dzisiaj sprawdzę? Będzie to Kamil Koziński. Skąd wybór? Przede wszystkim dlatego, że z Kamilem miałem okazję współpracować, nie fotograficznie, a w kontekście S E O. Kamil pomagał mi przez dłuższy czas ogarnąć moją stronę, żeby w kontekście S E O wyszła trochę do góry. Kamil jest mistrzem w tym temacie, także chciałbym Wam pokazać, jak może wyglądać dobrze zorganizowana strona i co warto tam zamieszczać. No i generalnie można się zainspirować, a jeżeli będziecie mieli problem, a pewnie będziecie mieli, to możecie jak najbardziej odezwać się do Kamila. Myślę, że jeżeli będzie miał czas i możliwości, to Wam pomoże, albo możecie u niego wykupić jakiś pakiet i po prostu tak jak ja się doszkolić. Także polecam tego fotografa i gościa mastera od S E O. Tymczasem zaczynamy analizę. No więc tak, wchodząc na stronę Kamila, mamy logo, mamy rozwijane menu, mamy informacje i parę młodą. Później jest opis, Kamil się przedstawia i od razu widzimy, że jest to fotograf ślubny z Warszawy. No i generalnie ten początek to jest też fajny początek pod S E O, bo Kamil automatycznie wyszukiwarką sugeruje, że jest fotografem ślubnym z Warszawy. Później mamy dalszą część opisu. Warto, żeby to było ludzkie i czytelne dla par młodych, bo pary młode zdarza się, że to czytają. Oczywiście nie wszyscy. To powinno być zrobione i pod wyszukiwarki, i pod klienta. Także no, Kamil ma tutaj to zrobione perfekcyjnie, więc warto brać z tego przykład. Jeżeli będziecie mieli z tym problem, no to tak jak już mówiłem na początku, warto skorzystać z jego usług, żeby chociaż tą swoją stronę jakby, żeby dać jej kopa takiego, żeby, żebyście byli wyszukiwani przez, przez klientów w wyszukiwarce Google. Ale do czego tutaj chcę przejść? Bo tutaj mamy wszystko fajnie poukładane, fajne zdjęcia wybrane. Chciałbym zobaczyć blog i pokazać Wam, jak fantastycznie można wybierać tematy, żebyście byli znajdywani pod różnymi frazami. I Kamil to robi znakomicie, więc zaraz sobie wejdziemy na bloga. O. I teraz tak, blog. Sesja ciążowa z partnerem. Sesja w sadzie jabłoni pod Tarczynem.
Wesele w plenerze, Warszawa i okolice. Sesja narzeczeńska, jesień, Maja i Łukasz. Ślub i wesele z motywem lawendy. Pierwsze cztery wpisy, które już nam sugerują jasno tytuły tych wpisów, nagłówki, czego możemy się spodziewać w środku. Także klient, który będzie wyszukiwał, będzie trafiał na ten wpis, bo on jest dosyć dobrze już zakomunikowany na starcie. Jeżeli ktoś będzie szukał wesela w plenerze w Warszawie lub okolicy, to ten nagłówek Kamila automatycznie sugeruje wyszukiwarkom, że to u niego będzie coś można przeczytać o takim weselu. No i trafiamy na stronę Wesele w plenerze, Warszawa i okolice. Generalnie, jak sobie przeczytacie ten wpis, to zauważycie, że Kamil tu jasno opisuje, co i jak znajduje się w tym wpisie i jeżeli ktoś będzie chciał znaleźć informacje na temat wesela w plenerze, to właśnie pewnie trafi za jakiś czas, bo nie wiem jaki to jest nowy wpis, ale za jakiś czas na wpis Kamila. To automatycznie może nam przyciągnąć kolejnych klientów, którzy będą właśnie czymś takim zainteresowani. Także sugeruję Wam zainspirować się takimi wpisami, jak tu Kamil pokazuje. Tak jak mówię, no to jest kupa roboty. Ja z Kamilem spędziłem około pół roku, żeby moją stronę doprowadzić do porządku, żeby te wpisy były ciekawe, interesujące i też mocne pod wyszukiwanie. Znajdywaliśmy frazy takie, które klienci by wyszukiwali. Także polecam Wam Kamila, żeby się zainspirować jego wpisami, jego zdjęciami też jak najbardziej, chociaż tutaj jest wpis bardziej taki o weselu, o, i tutaj mój komentarz się nawet znalazł, o weselu w plenerze. Jak najbardziej Kamil też robi wpisy, w których pokazuje swoje zdjęcia. Więc zobaczmy na przykład blog i sesja w sadzie jabłoni pod Tarczynem. I tu mamy opis, a potem będziemy mieli zdjęcia. Klimatyczne zdjęcia w sadzie jabłoni. Fajna, naturalna sesja, więc takie wpisy też jak najbardziej. Nie tylko pod wyszukiwarki, ale jak trafi do Was klient, który będzie chciał po prostu przejrzeć sobie bloga, zobaczyć, jakie zdjęcia robicie, to warto też robić wpisy takie typowo pod klienta, żeby mógł zajrzeć i zobaczyć Wasz styl dokładniej. Więc, więc takie wpisy jak ten też jak najbardziej są potrzebne. I to by było na tyle. Tu znowuż mój komentarz. Jak widzicie, obserwuję Kamila i staram się obserwować też innych fotografów. W kolejnym odcinku będzie troszkę inaczej, będzie trochę bardziej o zdjęciach. W tym odcinku było trochę o S E O. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego, piszcie w komentarzach, ewentualnie piszcie bezpośrednio do Kamila. Link do jego strony będzie w opisie do tego filmu. Dzięki, na razie.